Podróż Pawła do Rzymu. Namiestnik Festus wysłał apostoła Pawła do Rzymu późnym latem wraz z innymi więźniami pod opieką Juliusza, setnika pułku Augusta. Kiedy statek wypłynął w morze, Paweł przekonał się, że setnik jest przyjaźnie do niego nastawiony. Pozwalał mu odwiedzać przyjaciół w portach, do których zawijali. Był październik i z powodu silnego wiatru statek zatrzymał się na Krecie. Wielu wątpiło, czy uda im się dotrzeć na miejsce przed zimą. Paweł wiedział, że żegluga o tej porze roku może być dość niebezpieczna. Ostrzegał przed tym setnika, jednak bardziej wierzył on kapitanowi statku. Nie przyszłoby mu nawet na myśl, żeby słuchać opinii więźnia. Gdy tylko zaczął wiać przyjemny, południowy wiatr, kapitan niezwłocznie wypłynął w morze. Wkrótce jednak zerwał się silny wicher, który wzmagał się z każdą minutą. Rozpętała się prawdziwa burza. Statkiem rzucało jak łupiną orzecha i dalsze sterowanie nim było niemożliwe. Ludzie ledwie utrzymywali się na pokładzie. Ładunek sprawiał, że statek był ciężki i to nie dawało zbyt wielkiej szansy na ratunek. Dlatego kapitan rozkazał wrzucić do morza część towarów. Sztorm nie tracił na sile i wszystko, co tylko możliwe, znalazło się za burtą. 14 dni wzburzone fale rzucały statkiem. Wszyscy stracili już nadzieję na ratunek. Tylko Paweł zachowywał spokój. Pan Bóg przekazał mu, że statek rozbije się, ale życie ludzi zostanie uratowane. Będą wyrzuceni na jakąś wyspę.
I tak właśnie się stało. Pewnego dnia zauważyli, że zbliżają się do lądu. Strażnicy postanowili zabić więźniów, żeby żaden z nich nie uciekł. Jednak Juliusz chciał pozostawić Pawła przy życiu i sprzeciwił się temu pomysłowi. Później z Bożą pomocą wszyscy dostali się na brzeg. Na podstawie Dziejów Apostolskich, rozdział 27 oraz drugiego listu do Koryntian, rozdział 11, wersety od 6 do 33. Drogi słuchaczu, dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas przy słuchaniu tej historii biblijnej ze Słowa Bożego. Jeśli chciałbyś, chciałabyś wzrastać w wierze i poznawać Pana Jezusa Chrystusa jako swojego Pana i Zbawiciela, proszę, subskrybuj mój kanał, aby na bieżąco śledzić zamieszczane na nim treści. Droga siostro i drogi bracie, życzę Wam, abyście mogli wzrastać w wierze i poznaniu oraz błogosławię w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Amen.